Witam Was bardzo, bardzo gorąco, moi kochani kinomaniacy. Dziś kino w wymiarze XXL. Podobno człowiek pochodzi od małpy. Kongów było wielu, ale najnowszy King Kong to początek lat 70., koniec wojny w Wietnamie i szalony naukowiec, który chce coś udowodnić światu. Ekipa jest mocno mieszana, czyli doświadczeni w boju żołnierze prosto z Wietnamu, pewien angielski tropiciel, były żołnierz,
Now there's a man worth talking to.
reporterka antywojenna, no i oczywiście naukowcy i badacze, czyli mieszana ekipa. Dlaczego ich tak dużo? No wiadomo, że po kolei bo będą musieli tam ginąć, no nie? To scenariusz tak wymaga tego.
Yeah, you smell that? That's death.
Na początek dostajemy taką wojenną przygodówkę, a w klimacie czasu apokalipsy trochę. Fantastycznie pokazane te helikoptery, broń, muza, cały ten właśnie taki klimat. I powiem Wam, że to było świetnie zrobione w znakomitym tempie.
An uncharted island. Let me list all the ways you're going to die. Rain, heat, disease-carrying flies, and we haven't started on the things that want to eat you alive.
We'll double that.
Plus a bonus if we make it back. If?
In this dirty old part of the city.
A potem to taka ostra zbitka pokazująca beztroskę i głupotę ludzi. Chyba za wiele nie zdradzę Wam, gdy powiem, że tytułowa Wyspa Czaszki to takie skrzyżowanie Parku Jurajskiego z gigantycznym zoo. A w tym wszystkim grupka naszych bohaterów i wkurzony Kong.
Is that a monkey?
Do pewnego momentu ten film jest napędzany takim wojennym klimatem i rozwałką i odrobiną tajemnicy. I liczyłem na coraz większe emocje.
A tu nagle wszystko jakby siada. I ja też, siedząc na fotelu kinowym, zaczynam całym sobą i swoim, za przeproszeniem, tyłkiem odczuwać kiepski scenariusz, drewniane dialogi, nie najlepsze role i coraz większy chaos tego wszystkiego. Zaczynają się miksować sceny dobre z tymi złymi. A złe ustawienia, złe inscenizacje, brak dramaturgii chwili, no to takie po prostu, wiesz, patrzysz na to i co się stało? Przecież początek, pierwsze 20-30 minut było naprawdę świetne. No i nic, no i potem zaczyna królować już chaos, rozwałka, brak logiki, bzdury i pobożne życzenia scenarzysty. O.
Uh-uh. This place is a real no-no, sir.
Dwójka naszych bohaterów, głównych właściwie, jest jak z żurnala. Koszulek nawet nie pobrudzili. No niestety Tom Hiddleston kompletnie niepotrzebny i sztywny w tym filmie. Nie miał nic do zagrania. Oscarową Brie Larson kochać już będę zawsze za film Pokój, ale w tym filmie też w sumie jest po nic. Raczej tylko dla ozdoby.
Skull Crawlers.
Why?
Because it sounds neat.
Okay.
Look, I just made that name up. I'm trying to scare you.
I'm fine calling them that. Are you cool with that?
Yeah, that seems like
I like the name.
Samuel L. Jackson z obłędem w oczach był nawet niezły, ale też niestety zbyt przewidywalny. Efekty specjalne w tym filmie chyba dały radę. Sceny walk kilku były naprawdę niezłe. W ogóle polubiłem nowego Konga. Taka ludzka małpa jest, ma swoje uczucia. Taki całkiem fajny. Ale miałem problemy w pewnym sensie z tą wielkością i proporcją Konga i całej menażerii. Tu jednak widać, że te efekty specjalne w bitce z człowiekiem, no coś tam jeszcze nie gra. Ale film dobił raczej, ba, nie raczej, zdecydowanie po prostu słaby, przewidywalny scenariusz, kolejne nielogiczne rozwiązania i sceny z brakiem emocji w tle, nawet przy najbardziej dramatycznych momentach. No i w sumie czuło się, że chodzi tylko o to, żeby dojechać do końca, czyli do następnej części King Konga.
Kong, Wyspa Czaszki. Jak dla mnie niestety zmarnowany duży potencjał, bo to duża małpa była. Początek wiele obiecywał, myślałem, że to wszystko dalej tak pójdzie w tym klimacie, ale niestety. No w ogóle mam wrażenie, że ten Kong najlepiej się sprawdza jako taka przygodowo-wojenna rozwałka, strzelanka, nawalanka w stylu Jurassic Park. Niewiele myśleć, patrzeć na ekran i się uśmiechać. Ale z drugiej strony to też czasem fajnie <laughs> działa w kinie. Na 10 w skali Kinomaniaka daję temu filmowi Kong Wyspa Czaszki 5,5. Początek świetny, potem wszystko siada, a potem mamy finał, który nas prowadzi no właśnie w ciąg dalszy w pewnym sensie. Chyba to jest niepotrzebny jak dla mnie film, a bardziej próba właśnie wskrzeszenia nowego cyklu i nowej rzeki kasy. Taki kiepski Indiana Jones w Parku Jurajskim. Szkoda. I chyba, jak dla mnie, niestety nietrafiona zbytnio obsada. A ci, co najciekawsi, zostali zjedzeni.
We're all gonna die together out here. <laughs> You shouldn't have come here.